A tutaj właśnie w takich sobie pięknych włoskich okolicznościach przyrody realizujemy kolejną kampanię, więc, więc, więc tak, a tutaj sobie pływamy ekipowo i no nie ma tego złego, no nie ma co ukrywać, no filmy modowe to jest fajna sprawa. Ej, kozacko! No dzień dobry. I znowu witam z Włoch. Jakoś tak wyszło, że... Znaczy wyszło, no to jest wszystko raczej z góry zaplanowane, ale mam o tyle szczęście, że znowu mogłem pojawić się we Włoszech i nagrać kolejną kampanię modową. Ale to, co na pewno chcę wam opowiedzieć w tym odcinku, to o tym, jak ja pracuję na tego typu realizacjach, jak ja podchodzę do filmów modowych, jak je realizuję, mniej więcej jaki sprzęt ze sobą zabieram, ale to na pewno możecie sprawdzić w moim poprzednim filmie, który nawiązuje właśnie do tego typu realizacji. Ale tutaj, tak jak wam mówię, opowiem wam o tym, jak ja realizuję filmy modowe. Zaczynamy. No, przede wszystkim od tego, czego powinno zacząć się film i tego mniej więcej jak robi się to zawsze, to zaczyna się od scenariusza. No i w tym wypadku ja ten proces pomijam. Wydaje mi się, że są dwa rodzaje powstawania filmów modowych. Tych zaplanowanych i tych spontanicznych, które wychodzą jakby na planie, na montażu. I ja należę do tej drugiej grupy. No bo te pierwsze plany to są duże produkcje z dużym budżetem, z ogromną ilością nakładu pracy stworzoną przez dużą ilość osób. Ja przy realizacji moich modówek, które mogliście zobaczyć, czy to na przykład z Teneryfy, czy na przykład to ze Sycylii, czy na przykład ten, który zobaczycie za jakiś czas, ja te filmy realizuję sam. Dla przykładu, bo już jest zrealizowany i będzie mi łatwiej o tym mówić, na przykład film z Teneryfy. Tam sytuacja wyglądała tak, że byliśmy tam chyba tydzień na zdjęciach, z czego cztery dni były zdjęciowe i miałem ogromną ilość czasu, żeby stworzyć jakiś klimat. No i teraz tak, ja ten klimat mogłem stworzyć na papierze, mówiąc, pisząc klientowi, zrobimy taki, taki, taki film i na pewno będzie superowy. Pojechaliśmy na Teneryfę dlatego, bo jest tam pogoda. No był to wtedy była to zima w Polsce, więc dla nas był to jakimś takim większym gwarantem, że będzie tam słońce. No i tak, my polecieliśmy na Teneryfę, wszystko fajnie, na dniu dokumentacji, kiedy oglądaliśmy lokację, było wszystko pięknie, super ładnie. Kiedy nastał dzień zdjęć, w lokacji, w której mieliśmy nagrywać, było szaro, teoretycznie brzydko dla plażowiczów. Dla mnie osobiście vibe jaki tej plaży, ten taki niski klucz, ta taki mniej ilość światła, ten taki punkcik tylko świetlny, który był tam gdzieś na horyzoncie, było idealne. To było coś, co jak ja zobaczyłem, to od razu natłukłem tam chyba większą ilość materiału, niż się spodziewałem. No, było to coś totalnie innego niż się spodziewałem. I chciałem, i, i wziąłem wtedy właśnie modelkę, weszliśmy do wody, porobiliśmy ujęcia podwodne, pobiegaliśmy po plaży, zrobiliśmy coś totalnie innego.
niż planowałem. Treatment był tutaj, a my z realizacją byliśmy tutaj. Miał być fajny, miły, pogodny film. Taki planowaliśmy, tak się chcieliśmy budować z charakteryzacją tego filmu, a wyszło nam coś bardziej dzikiego, coś, coś takiego nieokiełznanego. I kiedy ja zobaczyłem to wjeżdżając na plażę, uznałem, dobra, mniej więcej wiem chyba w jaką stronę chcę iść, ten, żeby w jaką stronę szedł kierunek tego filmu i myślę, że pocisnąłem tam chyba z połowę materiału, który wsadziłem w, w, w całą realizację filmu. Więc totalnie nie miało sensu planowanie tego, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy na planie. Przynajmniej na tego typu realizacjach. Inna sytuacja jest przy filmie, który zrealizowałem na Sycylii ostatnio, gdzie siedzieliśmy tylko w pomieszczeniu, gdyż realizowaliśmy zdjęcia zimowe. No, tu, to, to, była, to była kampania zimowa i po prostu byliśmy skazani, nazwijmy to, na wnętrze. No i tam była sytuacja taka, że okej, wiedzieliśmy, co zaplanowaliśmy, wiedzieliśmy, na co możemy liczyć, bo tutaj już była sytuacja bardziej łatwa, ale tak samo nie planowałem do końca filmu na papierze, bo to nigdy nie wyjdzie. Pokazuję klientowi mniej więcej, jaki może być mood, w jaką stronę chcę pójść ujęciami, w jaką stronę chcę zagrać muzyką, czy, czy, czy z, z modelką i przekładam to potem na planie. I mniej więcej tak to wyglądało. Poranek był idealny, piękne szprosy, które wpadały do pokoju, które zbudowały nam atmosferę, zrobiło się tak fajnie, dziko, intymnie. Natomiast druga część dnia to była jakaś tragedia, bo nie było słońca, nie, nie wpadało do nas żadne szprosy, więc to był totalnie inny vibe. Więc <laughs> teoretycznie wniosek jest taki, że dużo energii warto poświęcić na początkowe realizacje, jeśli widzimy, że jest super światło, jest super się wszystko zgrywa i nie miejmy z tyłu głowy, a będzie tak cały czas, więc dzisiaj zrobię troszkę tego, a jutro to nadrobię. Nie, jeśli macie sytuację taką, że jest super zajebiście, róbcie to od razu, ciśnijcie i dawajcie jak najwięcej, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie w dalszej części dnia. W szczególności jeśli na przykład pracujemy, wymieniamy się z fotografem czy z fotografką, nie da się tego w stu procentach zaplanować. Z, z, z reguły, przynajmniej w mojej pracy, w mojej, jak ja osobiście pracuję, wygląda to tak, że ja daję więcej czasu fotografom, żeby oni wypracowali na modelce wszystko, żeby sobie ustawili. Ja potem się wbijam w to wszystko, powtarzam sobie trochę tą całą sytuację i tylko aranżuję bardziej w świat filmu. Warto mieć w głowie jakiś taki mood, coś, co, co chcemy stworzyć, żebyśmy wiedzieli, jak do tego wszystkiego podejść, żebyśmy przede wszystkim wiedzieli, jak zbriefować modelkę, aktorkę, modela, aktorkę, aktora. A jeśli chodzi o sprzęt, ja już przerabiałem kupę dużej ilości sprzętu na realizacji. Pierwsza moja realizacja to w ogóle była modowa na Bali, gdzie poleciałem z Redem i z Rigiem, kupą obiektywów, filtrów sam, jeszcze do tego wszystkiego zszyłem.
Okej, ten film na pewno wyszedł super ładnie, było to Mojito, które możecie zobaczyć w chwili obecnej, właśnie to są z tego przebitki i mimo upływu lat mi się wydaje, że nie mam do czego się tam przyczepić. Wy-, wyrobiło to we mnie na pewno jakiś styl, do którego tam gdzieś cały czas dążę, który myślę, że może parę osób zainspirował, co jest mega super. Modu-, modówki robiłem na Redzie, Alexie, Blackmagicu i obecnie na aparacie. No także <clears throat> uwierzcie mi też, że to nie od sprzętu zależy, jak powstają dane filmy, tylko od naszych umiejętności. Wiadomo, że im większy sprzęt, im lepszy sprzęt, tym czujemy się pewniej, ale wydaje mi się, że to doświadczenie, czy ta cała otoczka bycia filmowcem jest taka, że im większe doświadczenie, tym może być gorszy sprzęt, bo wiemy, co możemy z nim zrobić. A co do samej historii, którą już wy widzicie gotową, która odbieracie na różne, wszelakie sposoby, to sytuacja szczerze wygląda tak, że kiedy ja już mam zebrany cały materiał ze wszystkich dni zdjęciowych, budując historię, którą wy oglądacie już gotową w internecie, u mnie sytuacja wygląda tak, że ja po zebranym całym materiale wrzucam go sobie na timeline, patrzę sobie najlepsze ujęcia, składam go sobie w całość, widzę, że zajmuje mi to na przykład super fajnych, mam, mam super fajnych na przykład trzy minuty ujęć. Co dla mnie już jest dużo, bo na przykład jeśli ja tworzę minutowy film, to ja wiem, że mogę sobie dużo ściąć i będzie to na pewno jakiś dynamiczny i coś z tego jestem w stanie zbudować. Ale zanim zacznę montować, po, po przebranym materiale ja ro- robię kolor. Jeszcze bez muzyki, bez historii, bez niczego. Tworzę sobie jakiś mood, jakieś story, jakieś coś, czym, w którą stronę wiem iść. I kiedy mam już zrobiony kolor, ja wtedy szukam muzyki. Bo już kiedy mam e, jakiś zbudowany klimat, wiem, jaką stronę mam iść muzycznie. I wtedy dużo łatwiej mi się montuje. Więc to jest taki mój etap, czyli, czyli selekcja materiału, kolor, muzyka, montaż. I tak powstaje u mnie przynajmniej gotowy efekt. Myślę, że co filmowiec to jakaś, wiadomo, e, e, jakiś styl pracy, ale no tak sobie to dziś wypracowałem, tak to u mnie działa i, i tego lubię się trzymać. No. Co fajne mi się wydaje w tym wszystkim, że dzięki temu nie ma jakiegoś takiego super liniowego story, które jest zbudowane przeze mnie od, na, na samym początku, do którego strasznie dążę, tylko jest to story, które każdy może sobie na swój sposób odzwierciedlić, zobaczyć, odczytać, co wydaje mi się, że jest w jakimś stopniu atrakcyjne w tworzeniu filmów modowych. Bo filmy modowe to jest mega fajne połączenie reklamy z filmem. Trochę jak przy teledysku, bo rzeczywiście mamy ten produkt, ale możemy stworzyć przy tym jakąś historię, jakiś w stylu filmowym, coś fabularnego, więc to się fajnie dziś tutaj miesza i to, to ze sobą działa. I nie ukrywam, że robienie filmów modowych jara mnie na maksa, bo, bo za każdym razem jest to coś innego. I można tutaj szukać różnych stylów. Napra- to jest Tutaj nie ma ograniczeń, czy to sprzętowych, czy to historycznych, czy to realizacyjnych. Tutaj mamy szerokie pole do popisu. No i chyba największy plus tego wszystkiego, jeśli już, myślę, że jak już ogarniamy na tyle dobrze, to jest to wisienka na torcie, czyli praca w niesamowicie fajnych, miłych warunkach z super ludźmi, więc wydaje mi się, że do tego chyba dążyłem, żeby, żeby pracować i zarabiać podróżując. To chyba jest taka, no, nie to, że spełnienie marzenia, ale takie coś, na co nie liczyłem, a dostałem to. I jestem mega za to super wdzięczny, bo naprawdę cieszę się, że mogę tutaj być. O, to jest to słowo, naprawdę. Jestem bardzo za to wdzięczny. Także myślę, że tyle ode mnie w tym odcinku. To będzie taki, myślę, skromny, spokojny odcinek, ale bardzo dużo dostaję od was pytań na Instagramie, na który was serdecznie zapraszam i na którym robicie obecnie mi furorę i za co wam bardzo dziękuję, bo dzieje się, jesteście tam mega aktywni i super mi się z wami tam pisze, bo staram się odpisywać każdemu i z-, poświęcić te parę chwili, żeby, żeby odpowiedzieć na, na wasze pytania. Tyle ode mnie, dziękuję, że, że, że dotrwaliście do tego momentu. Mam nadzieję, że jest miło i coś wam pomogło. No, to jest taki bardziej spontaniczny odcinek, ale z tego co wiem, piszecie do mnie, że to może wam się przydać. Także dziękuję i do usłyszenia w następnym odcinku. Hej!